Ja jestem AgBi, a dziś mam przyjemność zapowiedzieć wam produkcję studia Ubisoft. dwunastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapamiętajcie tą datę, bo wtedy wyjdzie najnowsza odsłona Assassin's Creed, a dokładniej Assassin's Creed Mirage. Platformy, na których gra będzie dostępna, to Xbox Series X S, Xbox One, PlayStation pięć, PlayStation cztery, Epic, P C i Amazon Luna.
There you are.
Jeśli myślicie, że nowy Assassin będzie ogromny, jak poprzednicy, to mylicie się. Rozmiar obszaru mapy do dyspozycji gra-, dla gracza można porównać z pojedynczym regionem poprzednich odsłon. Przez to właśnie Assassin's Creed Mirage jest nazywany poboczną częścią serii. Dlatego też odejdzie od typowego gatunku R P G, a wróci do korzeni jako przygodowa gra akcji z narracją.
Time to vanish.
Parkour, czyli coś, co uwielbiamy w tego typu odsłonach, będzie bardzo zbudowany o nowe mechaniki. Możemy również spodziewać się bogatego tła fabularnego inspirowanego historycznymi realiami. Gra nie będzie do końca liniową produkcją. Jest kilka momentów w fabule, które możemy wybrać co do realizacji zadań.
Alhamdulillah.
Lecz przy eliminacjach głównych celów mamy ogromną swobodę, jak zli-, jak zlikwidujemy dany cel. Tak jak mówiłem, Assassin's Creed Mirage to taki powrót do korzeni. A dlaczego? Sama gra skupia się bardziej na skradaniu niż bezpośredniej walce, a częściej niż tradycyjnych broni będziemy używać ukrytego ostrza z wizytówką asasinów. Oczywiście jak powrót do korzeni to praktycznie całości, bo wróciły takie możliwości jak ukrywanie się w widocznych miejscach, rzucanie nożami, możemy ulepszać zdobyty ekwipunek, a bohater posiada orła, z którego pomocy możemy bez problemu korzystać.
The sky is safe. Survey the area, Enkidu.
Lecz musimy uważać, bo przeciwnicy mogą zastrzelić naszego latającego kompana.
There is my target.
Nowościami tej serii jest na pewno spowolnienie czasu, co pozwala na oznaczenie wrogów i wykonanie szybkiej kombinacji zabójstw. No i korzystanie z tyczek, co pozwala na dostanie się w wysokie miejsca. Oczywiście znacie mnie i powiem wam, że trailer, który obejrzałem, zwalił mnie z nóg.
The feathers we forge our paths remind us of who we are, who we can be.
Wykonane postacie, otoczenie i te płynne mechaniki, normalnie bajka. Już nie mogę się doczekać, kiedy zanurzę się w tym świecie.
The Order has held dominion over men and their empires for centuries.
A co do samej fabuły, to osadzona jest w dziewięciowiecznym Bagdadzie.
Strike quickly and end this.
Metropolia została podzielona na cztery zróżnicowane dzielnice, w których znajdują się zarówno strefa przemysłowa, jak i malownicze ogrody.
All of your questions serve without complaint. Who is she to tell you when to strike?
Everything you do serves the Hidden Ones.
Co ciekawe, w grze odwiedzimy także Alamut, znaną z jedynki fortecę asasinów.
That is a strange kind of freedom.
Na głównego bohatera wybrano postać z Valhalli, który pochodzi właśnie z Bliskiego Wschodu. Przechodząc kampanię fabularną, poznajemy jego losy sprzed wydarzeń ukazanych w nordyckiej odsłonie cyklu. A także dowiadujemy się, w jaki sposób uliczny złodziej, którym był wcześniej, wstąpił do bractwa tytułowych zabójców.
We are messengers of justice, and not the final judges.
A wy jak myślicie? Taki powrót do korzeni Assassinów pomoże Assassin's Creed Mirage? Czy może lepiej wrócić do nowych rozwiązań? Dajcie znać w komentarzach.
He knows not what he is. Have you not wondered at your nature?